Kochani przyszli uczniowie Liceum nr 6 w Opolu. Jako absolwent tej szkoły zawsze będę ją miło wspominać. Nie mogę w to uwierzyć, że minęło już ponad 20 lat. To tam otworzyłam się na świat, otworzyłam się na ludzi, a byłam bardzo nieśmiałą osobą. Teraz jestem nauczycielem i społecznikiem, który walczy o ochronę przyrody. To tu kształtował się mój hart ducha i charakter, zwłaszcza kiedy profesor Dariusz Domański, dyrektor szkoły, męczył mnie przy tablicy matematycznymi obliczeniami. Tu spełniałam moje marzenia. Dzięki paniom z biologii, pani profesor Joannie Dzumli, pani profesor Joannie Korf-Jurczyńskiej, udało mi się uzyskać wyróżnienie w olimpiadzie biologicznej. Pamiętam, że przyszłam na tą olimpiadę z gorączką. Zostałam odznaczona tytułem Opolskiego Orła przez prezydenta miasta Opola w 1999 roku. Był to dla mnie naprawdę wielki sukces. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że mój projekt o dinozaurach, który tak bardzo podobał się profesor Dzumli, na tak długo zostanie mi w pamięci, że oprócz tego, że jestem magistrem filologii angielskiej, jestem też magistrem biologii, a moją pracę magisterską pisałam o jedynym takim na świecie, odkrytym w Krasiejowie koło Opola, gadzie o nazwie Ozimek volans. To wszystko zrodziło się tutaj w liceum numer 6. Mój wychowawca i nauczyciel języka polskiego, profesor Mariusz Miller, powiedział mi zdanie, które będę pamiętać do końca życia i które dedykuję Wam. Cokolwiek robisz, rób z pomysłem. To mnie inspirowało. Nie lubię się chwalić, ale maturę zdałam na szóstki. To właśnie dlatego, że posłuchałam swojego nauczyciela. Moją pracę maturalną z polskiego napisałam w formie dramatu, w formie rozmowy dwóch archeologów, którzy w 2050 roku odkryli lektury szkolne i omawiali ich znaczenie dla literatury światowej i polskiej. Moją maturę z biologii pisałam w formie bardziej osobistej podróży, o moich spotkaniach z przyrodą u mojej babci w Borach Niemodlińskich, gdzie spędziłam większość dzieciństwa. Ta szkoła dała mi pewność i wiarę w siebie i otworzyła mi furtkę do dalszego rozwoju. Dzięki niej mogę dzisiaj mówić o sobie naukowiec. Zajmuję się entomofauną, głównie ważkami i motylami, a także ptakami. Interesuję się literaturą fantasy i mitologiami świata. Pamiętajcie, że dobra szkoła to nie ta szkoła, o której mówią, że jest dobra, bo ma jakąś renomę czy prestiż wyrobiony.
Ale dobra szkoła to zaangażowani w nią ludzie. Ludzie z pasją, ludzie z charyzmą, tacy jak wasi przyszli nauczyciele. I wasi starsi koledzy, którzy chodzą już do liceum numer 6. Dobra szkoła to wy. Zapraszam do szóstki.